Pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza. Oj, nie rozpieszcza. Deszczowo, pochmurnie i chyba 11 stopni na dworze. Witajcie kochani dzisiaj w niedzielę, deszczową niedzielę, śniadanko jak widzicie, śniadanko zjedzone, herbatka wypita i czekam teraz na mojego brata, bo dzisiaj wybierzemy się do restauracji Kwiat Paproci tutaj w Chełmie. Słyszałam bardzo dużo fajnych opinii, że fajne miejsce, że dobre jedzenie, także sprawdzimy dzisiaj, a że mój mąż jest dzisiaj w pracy, więc zabieram mojego brata. Zobaczymy, czy faktycznie te opinie są słuszne i czy zjemy coś faktycznie dobrego. Jeszcze chwila na odpoczynek. Mamy herbatkę z miodkiem, a w tle YouTube i nasza chełmska youtuberka. I obejrzymy haul zakupowy z Shein z Agnieszką. Nie no, faktycznie jest fajny ten bezrękawnik.
Ale to możemy zapiąć. Jest to rozmiar chyba S.
I jak przystało na jesienną pogodę deszczową, jestem ubrana w dłuższy płaszczyk, taki czerwony w kratę. Do tego mam dzisiaj związane włosy. Włożyłam czarny golfik i takie ciemne dżinsy. I do tego mam moją ulubioną ostatnio torebkę. To jest taki delikatny róż, jest bardzo praktyczny i bardzo fajnie się prezentuje. Nawet tutaj czasami wkładam jakieś przydatne rzeczy, które są pod ręką. Wychodzimy.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
I tak to, kochani, ja już jestem w domu, była niedziela i niedzieli nie ma, jak zwykle dzień wolny, szybko mija. Tak bywa. Byliśmy w tej restauracji, jak widzieliście, kilka ujęć zrobiłam. Jedliśmy przepyszną, ja jadłam przepyszną pierś z kaczki, bardzo dobra. Mój brat jadł policzki wołowe, też bardzo dobre, bo próbowałam. I zjedliśmy jeszcze na koniec taką dużą słodką bezę, to po prostu, o, zamulona jestem strasznie. I do tego jeszcze taką herbatę rozgrzewającą, taką już zimową, bardzo dobra była, z marakują bodajże. I ogólnie bardzo Wam serdecznie polecam, z czystego serducha mogę Wam polecić to miejsce, bo jest bardzo fajne, klimatyczne, czy na randkę, czy ze spotkanie ze znajomymi, czy też z rodziną. Naprawdę serdecznie polecam. Z czystym sercem mogę Wam polecić. I tyle. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Zapraszam do kolejnych moich filmów i zapraszam również do subskrybowania. Napiszcie mi na dole, czy już byliście może właśnie w tej restauracji Kwiat Paproci. Do zobaczenia w następnych filmach.